Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 15 saszetek z kolekcji Panini FIFA World Cup Qatar 2022. Będziemy szukać kart RAR Top Masterów. Potrzebuję do albumu powtórkowego, żeby go uzupełnić, gdyż brakują tylko właśnie karty z pierwszej strony. No i pierwsza saszetka. Co my tutaj mamy? Logo Holandii. Następnie Contender Team Szkocja. Rafael Varane Titan Francja. I karty bazowe Rogic, Zabarni, Vas, Ampadu i Sar. W saszetce numer 2 mamy Fans Favorite Almuwalat, Fans Favorite Vida i Neymar Goal Machine. A bazówki to Kim, Milinkowicz-Savic, Hazard, Ruiz i Sulemana. No i pierwsza karta w kolorze fioletowym, więc albo legendy, albo rookie. Tym razem rookie wpadła karta Gavi z Hiszpanii. Do tego fans favorite Mertens z Belgii i z Meksyku Hirving Lozano Magician. A z bazówek Laidouni, Moharami, Irvine, Kimpembe i Slimane. Fans favorite Malul z Tunezji, logo Hiszpanii i z Serbii Milinkowicz-Savic Magician. Z bazówek Mele, Al-Rawi, Akanji, Tissoudali i Guet. Guet. Dziwne te niektóre nazwiska. I mamy pierwszego top keepera, wpada Thibaut Courtois z Belgii. Następnie logo Francji, Godin Titan z Urugwaju. A z bazówek Carrasco, Malen, Son, Tadic i Dumfries.
Kolejny top keeper, tym razem Emiliano Martinez z Argentyny, logo Argentyny, Amartey Titan Ghana i bazówki Turner, Livakovic, Pau Torres, Jales i Werner. Kolejna fioletowa, tym razem legenda Sergio Busquets z Hiszpanii, z Argentyny Game Changer Lo Celso, Yoshida Fans Favorite Japonia i czwarta karta specjalna Koulibaly Titan Senegal. A z bazówek Gosens, Musah, Danilo Pereira i Alphonso Davies. Fans Favorite Msakni z Tunezji, logo Serbii i z Belgii Titan Alderweireld. I bazóweczki Malinowski, Skhiri, Gueye, Lukaku i Tejeda. No jesteśmy już za połową. Na razie żadnego Top Mastera nie mieliśmy. I druga karta rookie, tym razem Vinicius z Brazylii. Z Danii Eriksen Fans Favorite i Szwajcaria Elvedi Titan. A z bazówek Ter Stegen, Duke, Hatem, Duarte i Koundé. Fans Favorite Blind z Holandii, z Chorwacji Perisic również fans, Jonathan David Goal Machine Kanada i bazóweczki Ekwador Torres, Kouyaté, Rabiot, Pedri i Ramsey. No i została piątka saszetek do otworzenia już tylko. Game Changer Mane z Senegalu, Urugwaj, Luis Suarez fans favorite, z Hiszpanii Goal Machine Ferran Torres, a z bazówek Al-Haydos, Mbappé, Nourolahi, Hwang i Salaman, czy Salman.
No i jest, mamy, moi kochani, Top Mastera i jest Harry Kane, pięknie. Subcio. Do tego fans favorite Reus z Niemiec, Mitoma fans favorite Japonia i z Anglii Mason Mount Magician. Czyli jednak udało się trafić topa. Numer 4. I do tego Golizadeh, Choupo-Moting, Tanaka i Foden. Kolejna legenda, tym razem Thomas Müller z Niemiec, logo Arabii Saudyjskiej, Ruben Dias Titan z Portugalii, a z bazówek Depay, Delaney, Moder, pierwszy chyba Polak w ogóle na bazówce, Denayer i Poulsen. Logo Ghany z Argentyny Di Maria Fans Favorite, Gnabry Goal Machine Niemcy i bazówki Mitrowicz, Onana, Kim, Xhaka i De Jong. No i została nam ostatnia saszetka i wpada Eden Hazard, Game Changer Belgia, z Polski Kamil Glik na fansie, z Hiszpanii Dani Olmo Magician i bazówki Ezatolahi, Jung, Gimenez, Montes i Ricardo Rodriguez. A więc, moi kochani, reasumując, w 15 saszetkach udało się trafić Topmastera, a konkretnie Harry'ego Kane'a z Anglii, więc jestem zadowolony. Ogólnie dość fajne karteczki powpadały, także dajcie znać, co wy myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!